Złożeniem kwiatów pod popiersiem rotmistrza Witolda Pileckiego przy Zespole Szkół nr 1 rozpoczęły się powiatowo-miejsko-gminne obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Żołnierzy, którzy po zakończeniu II wojny światowej nie złożyli broni, ale dalej walczyli z komunistycznym reżimem. Oficjalnie wojna się skończyła, ale oni wiedzieli, że zmienił się tylko okupant. Zachodnia Europa świętowała, ale oni wiedzieli, że Polacy powodów do świętowania nie mieli. Wiedzieli, że Polska nie jest nasza, suwerenna. Wiedzieli, że zostaliśmy wciśnięci pod sowiecki but. Wiedzieli, a co ważniejsze, walczyli dalej. Główna część uroczystości odbyła się pod pomnikiem poświęconym pamięci żołnierzy wyklętych ziemi ostrowskiej, gdzie przedstawiciele samorządów, instytucji, delegacje szkół i poczty sztandarowe oddali hołd pomordowanym. W imieniu lokalnych samorządów głos zabrał burmistrz miasta Jerzy Bauer, który podkreślił, iż podtrzymywanie naszej świadomości narodowej jest istotne szczególnie teraz, kiedy tak blisko nas na Ukrainie trwa wojna.
Gromadzimy się na tym skwerze od listopada 2015 roku, aby przywracać pamięć o tych, którzy zaangażowali się po II wojnie światowej w obronę niepodległego bytu polskiego państwa. Zaangażowali się na rzecz niepodległości narodu.
Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych ustanowiony został w 2011 roku. Święto obchodzone jest 1 marca nie bez powodu. Właśnie tego dnia 1951 roku w mokotowskim więzieniu funkcjonariusze bezpieki zamordowali 7 członków czwartego zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, będącego głównym koordynatorem walki z sowiecką okupacją. Zginęli, przegrywając walkę z sowieckim imperium, ale spotkała ich też druga śmierć moralna, wywołana długimi latami komunistycznej propagandy. Przez lata nazywani bandytami, by na etosie ich męstwa i męczennictwa nie budowała się moralna siła Polaków, gotowych uwolnić i odbudować swój kraj.
Kolejny dzień inwazji imperialistycznej Rosji na niepodległą Ukrainę.
Budzą się skojarzenia, tak jak w 44, 5 i kolejnych latach bohaterscy obrońcy niepodległości państwa polskiego stanęli, jak się okazało, do absolutnie nierównej walki z Armią Czerwoną, NKWD i środowiskami komunistycznymi Polski w obronie niepodległości narodu, tak teraz na Ukrainie patriotycznie nastawieni Ukraińcy i po prostu zwykli obywatele stanęli do walki o swoją niepodległość, również walcząc z imperialistyczną Rosją.
Symbolem tych strasznych wydarzeń jest tablica upamiętniająca ponad 250 mieszkańców ziemi ostrowskiej, którzy zginęli z rąk Armii Czerwonej i NKWD. Przez cały okres PRL prawda o niezłomnych bohaterach nie miała prawa istnieć, a po 1989 roku przebijała się z wielkim trudem.
O tym świadczą ci, których nazwiska tutaj na naszym pomniku są pokazane. O tym świadczy cała historia Polski, ale o tym świadczy też i Ukraina, która w tej chwili na naszych oczach i na oczach całego świata walczy o swoją niepodległość.
Następnie delegacje władz samorządowych, organizacji kombatanckich i wojskowych, różnych instytucji i stowarzyszeń złożyli pod pomnikiem żołnierzy wyklętych ziemi ostrowskiej wiązanki biało-czerwonych kwiatów i zapalili znicze pamięci.
Uczestnicy uroczystości prowadzeni przez poczty sztandarowe udali się następnie do kościoła pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, gdzie odprawiona została msza święta w intencji poległych oraz pokoju na świecie.